Nowe teledyski, bez siana od bociana nie biorę zaliczki. Za X prześlę kwit mi, dorabiam wersy clean clean. Czuję się jak szef bez...
O ja pierdzielę, kto do mnie dzwoni? Co ty chcesz?
Dzieje się coś na tym serwerze, czy nie?
Słucham jeszcze raz?
Dzieje się coś na, coś na tym serwerze, czy nie?
Co ty gadasz, chłopie? Ja pierdzielę, co on gada? Mati!
Możesz to powtórzyć.
Nie!
Co?
No nie, no, no, No powiedz to teraz.
Zamknijcie mordy. Nie, to była lekka za...
No, no, ale no.
O co chodzi?
Co się... Nie, no, powiedz, zapytaj się jeszcze raz, no. Ona cię nie pobije, spokojnie.
Zamknij mordę.
O co się mnie zapytać? Pytaj, Co tam?
Proszę.
Pomylił imiona, niestety.
Damy, damy, damy ci buziaczkę, damy ci buziaczkę.
No, damy ci buziaczkę, pomylił imiona.
Tak? Ale dacie pewnego takiego czułego w czołko.
Ale co, o co chodzi?
Tak. Jak chcesz, to się spytaj.
No nic, to takie imię jest Kisa, co nie? Ja tak mówię, ty to Kisa?
Na godzinę.
No mówię, że lekko, lekko z... Ja spać chyba muszę pójść.
No.
Poczekaj, jeszcze trzeba ubić tutaj.
A możemy grupowe?
No.
Oh yeah. Ubijane.
Czekaj chwilę. Oła! Nic mi nie jest.
Myślałem, że medyk na miejscu. Czekaj, do, do głośnicy.
Młody mówi, że masz fajne cyce.
Ja zbyt nie,
No nie no, kurwa, cztery koła zszedł.
<clears throat> Wydaje mi się, że się nasiorbał, jak był mały. Naciągnął się cycka i już mu wystarczy.
Tak szczerze mówiąc. Sztuczka. Albo k***a nie. Mm.
Znaczy trzeci status.
Karolcia trzeci status?
Gdzie ona idzie? Biedny Masonik.
Karolcia taka uwaśna dziewczynka.
No to prawda, taka, taka... Bo ona by robić...
Nie da się na nią...
Ale ona by mogła mi robić U W.
Do łóżka tak. U W?
I jutro ją poprosimy, żeby zrobiła nam U W, proszę. Albo jak nie, to zostanie wydalona z komendy.
O, tak.
Aha.
Daffy powiedz U W, bo inaczej... Wiktor! <laughs> Co ja mówię? Co ja mówię?
Robię i już mnie alkohol łapie, to nie jest tak jak kiedyś. Ej, picie wina z płatkami, to było rok temu. Teraz już jestem dorosła.
Dobre jest, naprawdę.
Solo, solo.
Będziemy skakać na autostradę.
I believe! Ła! Ła! Ła!
O, mayday, mayday!
Witam! My na dachu.
On jest legalny w ogóle? On jest legalny w ogóle?
Ja mam dwadzieścia jeden lat. Ja nie, nie wierzę, nie. No mam dwadzieścia jeden lat. Dowód ci pokazać? Patrz.
Ma pani mapę ze sobą?
Dlaczego? Do swojego serca?
Nie, bo się można zgubić w pani oczach.
jeden, siedem, sześć na socjalu.
pięćset dziesięć, dziesięć, jeden.
Nie
no, co to za chrumknięcie by było?
Ty to chyba masz majtką gwiazdy, bo masz
Dupę nie z tej ziemi!
To, to chyba chłopak z kosmosu, bo wygląda pani z tej ziemi.
O, ej ten... E, widziałaś te gwiazdy?
Nie.
Tobie to chuj.
Cholera.
Słabe.
No, tak.
Nyx.
Kręcisz, kręcisz mnie jak talerz mikrofale.
O,
Jesteś gorący jak chodnik, chodnik w Izraelu.
O. O. Ej, poczekaj, jeszcze bo... Po... Zapomniałam.
Nie potrzebuję diagnozy.
Jesteś sukubem.
Nie, nie potrzebuję diagnozy, wait. Ja jestem sobą.
Mhm. Rozumiem.
Czyli głupia dzikuska, bo to Pocahontas.
Co?
Nie, nie jestem Pocahontas.
Nie, prędzej sukub.
Nie.
Tylko nie wiem, jak sukuby rzucają urok.
Właśnie w taki sposób, że ciągle nabijasz makaron na uszy.
dziwne, bo- bo to się nie zgadza. Bo sukub rzuca urok.
Zająć.
Pilnujesz Jennifer.
Speedy, zatrzymaj się!
Nie! Ty wiesz w ogóle, jak pizda wygląda?
No.
Jak?
Jak pieróg pani mówiła?
No.
A jeszcze koledzy mówią, że jak spojrzę w lustro. Ale nie, nie rozumiem tego żartu. Co tu się... Wszystko w porządku? Chce się pani napić czegoś? Wody chce pani pobić czy coś?
Ojej, już się popłakałam prawie. Ale ma pan fajnych kolegów.
Nie kopci mi się fura.
Z tego czatu, co mi pisze, że mi się fura kopci. Teraz to już się na pewno kopci.
Proszę pana, nie jedna laska leci na taki głos. Mówię panu, znam się.
Oj, oj, Tutaj, nie, nie zaprzeczę tutaj, nie?
No. No, lubię jak taki poszepta do łóżka. Znam to.
Szarpnąłbym go za takiego dreda.
A ja za kuca.
Idź go trzep.
<laughs> Nie, ja nie będę nic trzepać.
Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź.
No idź!
Nie.
Rękawiczkę żeśmy.
Się cieszę, że nie co innego.
A co miałabyś mi odgryźć palca?
W sumie chciałam powiedzieć święta, ale wydaje mi się, że jak patrzysz w lustro, to widzisz pi***.
Gdzieś to słyszałem już.
Brak szacunku do wyższego stopnia, zapisane.
O, minus będzie.
Nie wiem.
Dobra, stary już, chilluj bombę. Wyjść. No nie mogę wyjść. Widzisz? Wow. cztery osiem dziewięć, dobra.
Tłumacz się.
Z czego?
Jadę z wami, pani wytłumaczy po drodze.
Nie, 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 pan wysiada, bo cię aresztuję.
No dobra. A to dobra, to na celi pani powie.
Jestem po prostu so- Nie, wysiadaj.
Dobra, wygram z panią w Warcabii, to pani mi wytłumaczy.
Ja nie gram w żadnym Warcabii, jestem po prostu soczysta jak brzoskwinka, mam przebieg zero, jedziemy.
A,
Rozpierdoliłam się, elo. <laughs> Dobra, jeciu. Pijesz alkohol? Pijesz.
Yy, czasami.
Alko... Pije... Palisz?
Paliłem.
Konia walisz?
Co, co, co?
Co?
To było jeszcze raz, bo...
E, no, czy pijesz, czy palisz?
Tak, to było, to słyszałem, to powiedziałem i trzecie było.
No. I, I czy palisz jakiś, wiesz, wcześniej coś?
Nie wiem, czy mogę takie rzeczy mówić.
She was more like a beauty queen from a movie scene. I said, don't mind, but what do you mean? I am the one.